Siemano! Jak widzicie, właśnie wróciłam z zakupu, więc pomyślałam, że dzisiaj sobie coś ugotujemy. No, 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 koszyk pełen dobroci. No to chyba wszyscy się domyślają. Pizza challenge! Myślę, że czas najwyższy poznać składniki. Chrupki, wata cukrowa, ogórki kiszone, pieczarki, nie ma pizzy bez pieczarek, orzeszki w czekoladzie. Brzmi smakowo, ale czy do pizzy? Banan, szyneczka, coś co dla mnie będzie dziwne, sardynki. Boję się naprawdę, że to wylosuję. Kinder czekolada, kinderki, chyba wszyscy to lubią. Jajo, kukurydzka i ostatnia rzecz, którą tu mamy, że żelki. Tu znajduje się moja maszyna losująca. Uhu! Echo, kto dotrwał do tego momentu filmu, ale nie piszcie w komentarzu, o co chodzi. Nie mówcie, w której minucie. Zróbmy taki test dla uważnie oglądających. Tutaj w środku, w ukrytych jajeczkach mamy numerki, więc będę losowała, ale to nie wszystko. No to co? Którą z tych rzeczy najchętniej byście zjedli? No może nie na pizzy, ja bym zjadła orzeszki. Mam już tutaj pizzy blat, coś na niego trzeba dać. Zanim dodatki, jakiś sos. Zawsze pomidorowy, ale może teraz będzie jakiś inny. Przygotowałam maszynę losującą, jak widzicie, cztery jajka. Może na spód pizzy położymy nutellę, a może klasycznie ketchup? Gdzie tam? Może coś szalonego, dżemorek albo musztarda. No to co? Na początku czas na sosik, więc zaczynamy. Maszyna losująca, uwaga, już się boję. Mam jedno jajeczko i zobaczymy, jaki numer tu mi się trafił. Jak myślicie, co to będzie? Możecie dawać swoje strzały w komentarzu. Ja mam tutaj trójeczkę. Co to jest trójka? Dżem! Wiecie, że tego najbardziej się bałam, no ale co? Będziemy go nakładać na pizzę. Cały wysypałam przez przypadek, ojoj. Wiśniowy dżemorek. Taką pizzę bym zjadła. Jedliście kiedyś pizzę na słodko? Taka z nutellą byłaby fajna. No dobra, mamy dwanaście tutaj składników. To ile będę losować? Pewnie się zapytacie. Myślę, że z sześć. Boję się. Zaczynamy losowanie pierwszego składnika. Taki pierwszy z brzegu mi się pokazał. Fajne jest to, że nie mam tutaj napisanych od razu nazw, tylko widzę po prostu numerki i od razu jeszcze nie jestem pewna, co to może być. dwanaście. Orzeszki! No to nieźle. Jeśli nie wylosuję tych słonych rzeczy, to będzie fajna, słodka pizza w sumie. Ale ładnie to wygląda. Hmm, spróbowałabym zjeść coś takiego. No w sumie muszę spróbować, bo na tym polega ten challenge, ale kolorowo. No dobra, mam nadzieję, że nie wylosuję ogórków, bo w sumie to by było pechowe. Ach, boję się to otwierać. Sprawdźmy, co my tu mamy. Uwaga, numer jeden. Pieczarki. W sumie pieczarki powiem Wam, że lubię nawet.
Na surowo, są spoko. Oj, oj, pizza bez pieczarek. No nie wyobrażam sobie takiej. Jaką pizzę zamawiacie najczęściej? Ja właśnie z samymi pieczarkami. No i jeszcze jedną na środeczek. Gdy znajdziemy się na zakręcie, co teraz będzie, kochani? Już mamy trzy składniki, to sprawdzamy, co będzie dalej. Uwaga. Numer będzie to dziesiąteczka. O nie. Ogórki, ja ich tak to nie chciałam. Z pieczarki i słodycze bym jeszcze to zjadła, ale ogórki już się boję. Jak ogórek, to tylko jedno przychodzi mi do głowy. Ogórek, ogórek, ogórek. Zielony ma garniturek i czapkę i sandały. Na pizzy nie jesteś tu chciany. No ale co, muszę zjeść. Co tu się stało? Niebieska pieczarka. O nie. Co zdarzy się teraz? Jestem naprawdę bardzo ciekawa. Wydaje mi się, że nic gorszego nie może być, no ale zobaczmy, co będzie dalej. Uwaga. O, niech będzie to. Raz, dwa, trzy. Numer jedenasty. Wata cukrowa na pizzy. Czy widzieliście kiedyś coś takiego? No jestem zdziwiona. Ale i to jaka wata cukrowa? Niebieska. Uwielbiam watę cukrową. Tak dawno nie jadłam. Ona ma smak waniliowy. Jeszcze dziwniejsza będzie ta pizza. Piękna wata cukrowa. Myślę sobie, że te pieczarki to już w ogóle się zrobią niebieskie. Pizza wygląda jak z krainy jakiegoś jednorożca tęczowego, unicorna, który lubi ogórki kiszone. Bo tak oprócz tych ogórków, to wiecie, normalnie by to nawet wyglądało kolorowo. Zaszaleję z tą watą, bo mi się bardzo podoba jej wygląd. Mi się do palców klei. A będę go zjadł. Następna stacja. Nasze kuleczki będą teraz losowane, a właściwie jajeczka. Mam nadzieję, że jajka nie trafię. To żeby było naprawdę kaplica, że tak powiem. Co my tu mamy? Numer dziewięć. Jak widzicie, jest kropeczka postawiona, żeby się nie pomylić. Dlaczego ja to przewidziałam? Nie, na szczęście jajko jest szóste. Już myślałam, że będę jakimś wróżbitą. O! <laughs> Chrupki! No to fajna słodyczowa pizza. Jednego zjemy. Jakie są wasze ulubione chrupki albo chipsy? Ja bardzo lubię maczugi. Te w sumie w smaku przypominają trochę maczugi, są pomidorowe, więc może nam zastąpią pomidorowy sosik. No to cóż teraz będzie? Z takich dziwnych składników zostały nam sardynki, jajo. Szynka w sumie pizza szynką często się je, ale ja losuję. Zamknę oczy. Mamy to. Numer dwa. Kukurydza. Spoko, podoba mi się to. Ulala, zobaczcie, jaki piękny kolorek. Kukurydzę ja tak kiedyś uwielbiałam, że nawet jadłam sobie ją samą taką z puszki. Teraz trochę bierze mnie obrzydzenie, jak widzę, że tutaj jest dużo słodyczy. Jak prawdziwy mistrz kuchni posypię szczyptą kukurydzy na niebieską pieczarę. Albo nie szczyptą, dawaj to. O, woda mi polała, o nie. Trzask, trzask. Nie dość, że niebieska pieczarka, to niebieski ogórek. Co tu się dzieje? W sumie to powinno być już na tyle. Powinnam tu wszystko posypać serem, ale pomyślałam sobie, że jestem bardzo ciekawa, Jak smakuje pizza z sardynką? No dobra, otwieramy. Trochę boję się to zobaczyć. Wow, ale ryba. Myślę, że położę to na kawałek pizzy z jednej strony, żeby spróbować, jak to smakuje. Więc siedź tu, rybo. Banana na koniec? Nie, nie, nie. Troszkę ser. Taki płynny dosyć, prawie by się wylał, zobaczcie. Zanim zrobię test smaku, czas na test węchu i powiem Wam, że naprawdę fajnie pachnie czekoladowo. Tej ryby jakoś mocno tutaj nie czuję, więc mam nadzieję, że będzie dobra. Kółeczko do krojenia pizzy jest. No to czas na odkrojenie kilku kawałków. Kto by chciał ode mnie spróbować takiej pysznej pizzuni? O nie, rozwala się. Oj, oj, oj. Te ogórki tu aż pływają. Fajne, chrupiące ciasto, ale ciekawe, czy pizza będzie tak dobra, jak wygląda ciasto same. No nie wiem, tu ryba już mi tutaj chce wylecieć, no ale dobra, niech na razie sobie tu będzie. Witajcie w restauracji Gramissimo Paola YouTube. Serweteczka, na kolanka, na śliniaczek. Powiem tak, ja się trochę cykam. Popiję sobie moim gazowanym napojem pomarańczowym. Niestety unosi mi się zapach ryby, więc muszę szybko to przetestować. Kto mnie uratuje? Bo ja nie wiem, co ja mam zrobić. Uwaga, wygląda to... Ja płaczę, mówię wam. Nie, nie da się tego zjeść, szczerze, nie da się. Czy spróbuję kawałek z rybą? Na pewno nie. Jak poczułam smak czekolady, dżemu i kukurydzy i jeszcze sera, to szczerze odrzuciło mnie to. Odrzuciło. Pieski małe dwa postanowiły przyjść na pizzę, ale chyba nie zjedzą. Znaczy ja im nie pozwolę, ale wąchają.
Oblizują się, ale nie jedzą. Test psów. Nie udał się. Jestem bardzo ciekawa, czy wy robiliście kiedyś pizza challenge, jakie składniki wam się trafiły i czy w ogóle spróbowaliście. No bo w sumie, patrząc na tą pizzę, to mogłabym się nie odważyć spróbować. A jeżeli chcecie zobaczyć, jak testuję już dobre słodycze, największe na świecie, zobaczcie, ta czekolada miała półtorej kilograma, to koniecznie zobaczcie mój film, który niedawno nagrałam, test gigantycznych słodyczy. Nowy rok, nowa ja, czyli dużo zmian na kanale, bardzo rozrywkowo, śmiechowo, więc koniecznie napiszcie mi, jakie filmy, śmieszne challenge, bądź nie tylko chcielibyście zobaczyć na moim kanale, a może coś przetestować, może coś do jedzenia. Spełnię każdą waszą prośbę. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej takich śmiesznych rzeczy, łapkę w górę na zachętę do testowania różnego dziwnego jedzenia i koniecznie zasubskrybujcie kanał, na dole czerwony przycisk subskrybuj, żeby nie ominąć najnowszych filmików, dzwoneczek obok i wtedy jako pierwsi dowiecie się, kiedy dodam film. Buźka, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, pa pa!